Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Nefi, a to jak widzicie jest Risen. Konkretniej zagrajmy w Risen. To jest właśnie ta druga seria, którą będę teraz właśnie prowadził razem z Postalem dwójeczką. Mam nadzieję, że się spodoba, będzie na pewno dłuższa niż Postal. Sam tej gry jeszcze nie przeszedłem. Byłem w drugim rozdziale, jak grałem i jakoś potem zdobyłem inne gry i no po prostu nie miałem czasu w nią grać, ale była ciekawa. I tu na wstępie mówię, będziemy grać bandytą. A więc dajemy gra, nowa gra i zaczynamy. Tu pewnie będzie intro z tego co pamiętam, a więc niech się ładuje, a ja siedzę cicho.
For longer than humanity remembers, the gods ruled. Humanity served as slaves, but life never remains in balance. Power passed to man, and man banished the gods from the world. But something was released. Something older than man has risen. Given their freedom, humanity must fight for survival. Some cling to safety, others fight. It is a time where a man's choices define him.
Mam nadzieję, że dźwięk nie jest zbyt głośny. Z tego co pamiętam ustawiłem na 11 każdy, tylko głosy dałem 41.
Where am I?
A czemuż to nie ma napisów z tego, co on mówi? Są włączone. W sumie dobra, bo teraz to w sumie ja ledwo co słyszę, dam na 29. I chyba wszyscy powinni być zadowoleni. Ja i tak pewnie będę jeszcze przy montowaniu to wszystko ściszał. Dobra, zanim obudzimy naszą koleżankę, bo jedna tutaj żyje, pozbieramy sobie wszystko. Ta nasza koleżanka. Pozbieramy wszystko, co może nam się przydać. Już mamy broń, maczugę konkretnie. Kilka złotych monet. Grog. Przyda się do picia. Muszelka, rum. O, tam jest sęp. Jemu na razie nie będziemy się z nim bić, bo mało co jesteśmy w stanie mu zrobić. Może na wstępie warto by zaznaczyć coś o tej grze. Risen jest grą studia Piranha Bytes, słynną z właśnie serii Sagi Gothic, którą wręcz uwielbiam, jest to moja ulubiona gra. Dlatego właśnie postanowiłem zagrać właśnie w Risena. Też mi się wydaje dość ciekawą grą, tyle co właśnie przegrałem w nią. I wydaje się bardzo ciekawa. Rozbiliśmy się na wyspie Faranga, tak się ona nazywa. A co będzie dalej, to będziecie musieli zobaczyć. Ten mag, bo na razie można go tak nazwać, który zaatakował wtedy tego tytana, bo był to tytan, to Inkwizytor Mendoza jest przywódcą inkwizycji. Ale dobra, lecimy jeszcze tu i lecimy z fabułą.
She's still breathing. Are you okay?
Yeah. But I think I drank half the ocean.
Mam nadzieję, że widzicie te napisy na górze.
Do you remember much about what happened?
Just that strange man from the Inquisition. And the storm. He sailed us straight into it. And then he vanished. The ship must have capsized and we got washed ashore.
Looks like the poor devils over there weren't as lucky as us.
Any idea where we are?
No. Maybe it's another island.
We should get off this beach. This wreckage could draw looters, and they don't like survivors. Good job you're armed. If you're ready, we should make a move. Let's look for a way inland and find some food and fresh water.
No mam nadzieję, że widzicie te napisy, a jeśli nie, no to w sumie od następnego odcinka mógłbym je czytać, ale od następnego, bo teraz są, nie wiem, czy widzicie, czy nie, ale jakoś dacie radę. Jestem gotów, chodźmy.
I'm ready. Shall we go?
No time like the present. There must be a path somewhere that leads inland. Let's look for one. Careful. I thought I saw something move in the trees. Get ready. Draw your weapon.
Obudziła się, od razu spojrzała na nas i wiedziała, że coś się porusza w krzakach. No spoko, ale dobra. Ja wiem, że się porusza, a więc musimy być w gotowości. Jest sęp. Nie było to takie trudne. Bierzemy sobie udko, czy co to tam było. Po prostu mięso. I idziemy w głąb wyspy. To jest żądłoszczur. Nie lubiłem ich. Ich ciosów nie da się parować z racji, że atakują od dołu.
It must have been attracted by the smell of the bodies. At least we have some meat now. We need a fire or a stove. If I have to eat rat, I'm not eating it raw. And if we can find a pan, we can fry it. Fried meat will help restore our energy, even if it is just rat. We could really do with a few healing plants too. Perhaps there's some that grow around here. Keep a lookout.
Boże, kobieto, narzekasz. Co ci się nie podoba w surowym mięsie szczura? Wilk. Jestem ciekaw, czy możemy go ominąć. Nie mogę się skradać, chyba że jakoś... No dobra, nie mogę. Kieł. A tutaj strażnik statku. 3 złote monety, 2 surowe mięsa i omułek. Omułki się potem sprzeda, zawsze jakaś kasa będzie. O, ziele lecznice. Lecznicze. Wybaczcie za ten rażący błąd. Jest dość późno w nocy i teraz właśnie nagrywam.
Do you see those torches?
Wcześniej nie miałem czasu.
There must be people nearby. Do you think we should head for where the torches are?
Na pewno w pobliżu są ludzie, skoro są pochodnie. Znaczy jeszcze nie tak szybko w pobliżu, ale... Coś tu słyszałem. Wilk. O, jakaś jaskinia. No ja to nie wiedziałem, jak przechodziłem grę. W sumie ja tej nie przeszedłem, ale... Ajajajaj.
Uff. Całe szczęście. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy pierścień, który żadnych dodatków nam nie daje, ale sobie go założymy. Coś słabo to życie nam daje. Ale dobra, nie będziemy szaleć. W sumie to mógłbym zapisać właśnie. Zapiszemy sobie Let's Play. I gramy dalej. Fiolka, roślina lecznicza. I sobie możemy teraz sobie wziąć. O, więcej życia nam przywróci niż tamto. I możemy iść dalej. Tutaj pewnie coś będzie. W sensie niedobrego. Widzę żądło szczura. I jakąś chatę. W ogóle w tej grze fajnie się wszystko unika. Po prostu do tyłu. Można w bok. Do przodu można tylko skakać. O, słaba mikstura. Nada się. Jej. Co tu jeszcze mamy? Szalej druida. Maksymalna liczba punktów życia plus 1. Zawsze się przyda to. Plus 1. Coś tu jeszcze mam, co na stałe mi coś daje? Nie. No to dobra, idziemy dalej. Widzę jakąś chatę. A, tutaj zostawimy Sarę. Tak, ona się nazywa Sara i tutaj ją właśnie zostawimy. I pójdziemy dalej w głąb lądu.
Look, it's a house. Looks abandoned.
Serio? To dom?
I wonder what happened here.
Nie zauważyłem.
Something must have driven the occupants away.
Whatever it was, it's certainly not warming me to this place.
Let's take a look around. We might find something useful.
You have a look inside and I'll keep a watch out here. I'll call if any more of those rats turn up.
Trzęsienie ziemi? Czy może wulkanowi coś się nie podoba? Chyba wulkanowi. Dobra, mamy się rozejrzeć po mieszkaniu. Surowe mięso. Tu jest ognisko, wejdziemy, to nam nic nie zrobi. Najpierw rozejrzymy się wokół, potem wejdziemy do środka. Mogę wziąć tą pochodnię? Chyba nie. Beczka z wodą. Możemy z niej pić i będzie nam się życie odnawiać.
Chyba nic tutaj nie ma, ale dobra, wchodzimy do środka. Jest krzesło. Na krzesło możemy sobie wsiąść.
Now who could teach me to pick locks?
Kufer jest zamknięty, a my nie mamy wytrychów, a nawet gdybyśmy mieli, to główny bohater nie potrafi otwierać zamków. Możemy się położyć na łóżku. O, klucz. A to chleb jest? Tak, chleb. Nie zauważyłem go wcześniej. Co będzie w kufrze? 6 złotych monet. Cała mikstura leczenia. Woda, mleko i patelnia. Więc wracamy do Sary. Gdzie ona jest? A, już sobie usiadła.
Doesn't look like there's been anyone in this house for a while. All I found was a locked chest.
Unless you have the key or a talent for picking locks, it's going to stay locked.
Udało mi się otworzyć skrzynię.
I've opened the chest.
Find anything useful?
Just a frying pan. Everything else is junk.
Oh well, at least you can fry up that meat. I could do with a little fried meat right now. You're probably starving too. And we can pretend it's venison.
Okej. Podsmażymy sobie. Mamy dużo mięsa, żeby sobie podsmażyć. Będziemy mieli smażone.
Looks good.
Smażone łódko drobiowe. Jedziemy.
I think that's cooked.
I smażony śledź. Zaniesiemy teraz mięsko do Sary.
Looks good.
Proszę o to twoje smażone mięso.
Here's your fried meat.
At least if you don't think about where it came from. Hey, that's not bad.
Powinniśmy iść dalej w głąb wyspy.
We should head further inland.
You go on. I really need to rest. That storm took it out of me. I feel exhausted. I'm going to stay here for a while.
Dobra, wrócę po ciebie, gdy rozejrzę się po tym miejscu.
Okay. I'll come back and get you when I know a bit more about this place.
Don't worry about me. Be careful out there. I saw a path to the north. Looked like it led further inland. Maybe there's a village or something up there.
Rozdział pierwszy. Zakazana wyspa. Okej, a więc ruszamy w głąb wyspy. Sara tu zostanie. I wpadniemy po nią, gdy coś odkryjemy. W sumie jak ja grałem jako wojownik Inkwizycji, to chyba tylko raz ją odwiedziłem w drugim rozdziale. Chyba sobie tu radzi. Nie wiem, co będzie z nią dalej. Dobra, wyjmiemy broń, bo tu ktoś będzie zaraz. Tam będzie sęk.
Jest sęp. A tu jest korzeń many. Na 3 hity. Grzyb many. Co mamy w sępku? Kolejny grzyb many. Tu jest zwykły grzyb. Dużo tych grzybów mamy. Kolejny sęp. Nowy poziom, jej, którym tu się wchodziło. O. Poziom pierwszy, siła 10, zręczność 10, mądrość 10, mana 40, punkty życia 83 na 93, punkty nauki 10, a więc możemy się czegoś nauczyć, ale na razie nie mamy u kogo. Nie mamy w sumie żadnej ochrony, mamy taką szmatkę po prostu na sobie. Na razie, jak widzicie, jakoś nie widać tej mocnej strony fabuły, ale poczekajcie jeszcze trochę, to ją zauważycie. Jak już dotrzemy do obozowiska bandytów. O, kolejny szalik druida, od razu sobie go zjemy, żeby nam wzrosło. A w sumie może coś jeszcze? A to nam daje punkty doświadczenia, jak się zje. Super. W sumie moglibyśmy sobie miksturę dać do szybkiego wybierania. I tyle. Magii nic nie mamy, w zbroi mamy tylko ten pierścień, co nam nic nie daje. Okej, idziemy dalej. Co to, kufer jest jakiś? Chyba nie możemy go otworzyć. Chyba nie. Tu jest świątynia, do której nie będziemy na razie podchodzić. Nie jesteśmy gotowi, żeby tam sobie wejść, bo nie będzie to łatwa walka tam, która się rozegra. Ale gwarantuję wam, że na całej wyspie takich świątyń jest masa, nagle sobie wyrosły z ziemi. Zresztą widzieliście na intrze. To są krwiopijce chyba, znaczy no w Gothicu nazywają się krwiopijce, nie wiem jak tutaj, bo ćmy chyba jakieś. No, to są ćmy. Kolejny domek. I mamy tu kolegę.
Hey, you there. What are you doing here?
Co my tu robimy?
Mój statek zatonął, wylądowałem na plaży.
The boat I was on sank. I landed on the beach.
So one of the crew survived the storms, eh? We heard it was just the Inquisitor. You don't look like you're with the Inquisition.
I was a stowaway.
On an Inquisition ship? You're lucky they didn't catch you and throw you overboard, or worse, turn you into one of them. Someone or something is looking out for you, and I ain't going to mess with that. But don't stretch your luck. The white robes catch you here, you'll be in trouble. If you want my advice, then find yourself a good weapon. You won't get far without one. There may be something around here. Have a look. Come back to me when you've found something.
Będziemy musieli znaleźć jakąś porządną broń. No to znajdziemy. Co jest w kredensie? Jakiś klucz do skrzyni. Dwie pochodnie, dwie wody. Dobra, bierzemy wszystko. Zawsze trzeba brać wszystko, bo nawet jak się nam nie przyda, to można sprzedać. Okej. Jeszcze na górę. Surowy drób, fiolka, chleb. Świeczkę możemy podnieść? Chyba nie. Krzesło, rum, kufer. Pewnie ten klucz, który w kredensie właśnie jest do kufra. Miecz, broń lekka, obrażenia cięte, 15. 16 strzał i 15 bełtów. Mała mapa wyspy. Wytrych. Nada się. To teraz założymy sobie mieczyk i sobie nim wymachujemy. To wracamy teraz do Jana. Chyba że coś jeszcze jest wokół domu. Znowu jakaś skrzynia, której nie da się otworzyć. Ziele. Beczka z wodą. No to w sumie nic specjalnego nie ma. To wracamy do Jana.
I found this sword.
Znalazłem miecz.
Good. I hope you know how to use it.
Co możesz mi powiedzieć o tym miejscu?
What can you tell me about this place?
What do you want to know?
Co chcę wiedzieć? Wygląda na to, że posiedzę tu jakiś czas. Gdzie można znaleźć coś do jedzenia
Looks like I'm going to be stuck here for a while.
albo zarobić parę monet.
Anywhere I can get some food or pick up some gold?
Ha! Not round here, at any rate. I just asked for this post so I can watch the storms. Amazing things when they blow past. Strange how they never come inland. A few weeks ago I would have sent you to Harbour Town. Not anymore.
Why not?
It's full of Inquisition, protecting those ruins and recruiting for the damn White Robe cult at the monastery. I'm with the Don myself. We're the only ones who are still free.
Living in a camp in the middle of a swamp. But freedom's freedom. I'd head to the swamp, see if the Don will take you in, or try your luck in Harbour Town. Just stay away from the monastery.
O, burza do mnie idzie. Z tego co słyszałem. Czy miasto jest bezpieczne i co robi tam inkwizycja?
So is Harbour Town safe? What are the Inquisition doing there?
Not much at the moment. There are still some of our boys in there. They might help you out. And that white robe lot probably won't bother you too much. I can show you the way, but believe me, you'd be better off at our camp.
No okej. Czyli inkwizycja nie jest zbytnio dobrze nastawiona. Miasto jest zajęte przez inkwizycję. Razem ze mną wyrzuciła na brzeg dziewczyna, jest w opuszczonym domu na południu.
There's a girl came ashore with me. She's in an abandoned house to the south.
South? Must be the old shipwrecker's house. I'll head that way later. If she's there, I'll take her somewhere safe.
Okej, jestem ranny.
I could do with some help before I go.
Da nam coś?
I'm injured.
Oh, so you are. There's a water barrel in the corner. Take a good drink and freshen up. You stink of seawater.
Beczka z wodą, myślałem, że nam coś da.
You're planning on getting hurt again. You should get your hands on a few healing potions.
Where can I find some?
Well, they don't grow on trees. You'll have to find a trader for those. There are a few traders still around.
Wspomniałeś klasztor.
You mentioned a monastery. What happens there?
The last place you want to be. It's where the Inquisition train their recruits, brainwash them. Stay well away from there.
Co Don ma mi do zaoferowania?
What's the Don got to offer me?
Meat, beer, a job. He might even train you as a fighter. You've got a sword, after all. Most they'll let you have up at the monastery is a staff. Just a big stick. That's not a real weapon.
No dobrze, na tym skończymy rozmowę z Janem. W następnym odcinku poproszę go, żeby zaprowadził nas do obozu bandytów na bagnie, do Dona Estebana, żebyśmy mogli się do niego przyłączyć. A na tym kończymy ten odcinek, pierwszy odcinek z Zagrajmy w Risen. Tu mówił Nefi, pozdrawiam, cześć.